Siemaneczko, prawy lewy skiff z tej strony. Tak jak obiecałem wam, w dzisiejszym materiale pokażę wam całe moje przygotowania pod konkretny test. Teraz przygotowywałem się pod pięćset metrów, no i zobaczmy, jak mi poszło. Przygotowania krótkie, bo zaledwie tygodniowe, natomiast chciałem po prostu przestawić się delikatnie z treningu bardziej tlenowego po trening bardziej siłowy i krótki. Być może nie zmieniło to wiele w moim organizmie, natomiast myślę, że zmieniło trochę moje myślenie i skupiło mnie bardziej pod takie krótsze dystanse i taki był generalnie cel, taki był zabieg, abym właśnie z dłuższych treningów przebranżowił się w ciągu tygodnia na te krótsze. Chyba mi się udało. Natomiast zobaczcie sami, bo pierwszy trening to było dwieście pięćdziesiąt metrów razy dziesięć, o tym już wspomniałem chwilę wcześniej. Natomiast muszę przyznać, że trening ten bardzo mnie zmęczył. Odczucia po tym treningu? Zdecydowanie fakt, że zmęczyłem się po prostu mega. Dawno nie jechałem tak krótkiego treningu na tak dużej intensywności i muszę przyznać, że byłem w dosyć dużym szoku i cieszę się, że ustawiłem sobie przerwę trzy i pół minuty, bo gdyby nie ta przerwa, pewnie byłoby ciężej. Następnego dnia e, przygotowałem sobie kolejny trening, dosyć ciekawy. Wtorek to jeden z najgorszych treningów, jakie zrobiłem w tym tygodniu, czyli pięć razy pięćset metrów. Założenie było takie, aby pojechać trzysta metrów w tempie na sześć kilometrów oraz dwieście metrów totalny gaz. Cel był tego treningu taki, aby trochę przyzwyczaić się do dystansu, no i jednym z etapów przygotowań do pięćsetki, czyli jakby wszystko dalej zbiega ku temu krótkiemu wysiłkowi. Jak mi poszło, yy, muszę przyznać się wam do czegoś, bo po czwartej serii uznałem, że pogadam do kamery, więc teraz rzucam tą informację.
Została mi ostatnia seria. dwa trzydzieści do końca przerwy. Muszę przyznać, że cztery serie można powiedzieć, że już są wystarczające dzisiaj dla mnie, ale obiecałem sobie, że pojadę pięć. E, podchodzą mi żygi. Obiad chce ewidentnie wyjść. No nic, taki trening trzeba przetrwać. Mam nadzieję, że uda się troszkę tą czwartą serię poprawić, bo już ewidentnie widać, że mi ta moc schodzi. Trzeba docisnąć zęby i spróbować dojechać to co na początku, chociaż będzie no niewątpliwie bardzo ciężko, bo już nawet nie chcą się pokazywać chwyty jeden osiemnaście, jeden dziewiętnaście. A pcham ile fabryka dała, także zobaczymy. Dwie minutki do końca, lecimy.
Serię piątą udało mi się pojechać lepiej niż czwartą, czyli założenie, które sobie obiecałem przed chwilą, e, udało się spełnić. E, pokażę teraz cały ten przejazd, ostatnią serię. E, ci, którzy nie chcą go oglądać, oczywiście mogą przewinąć do kolejnego, e, kolejnego dnia, bo w środę pojechałem coś innego.
Witam ponownie. Ja dzisiaj planowo do przejechania mam dziesięć razy sto pięćdziesiąt metrów. Podejrzewam, że będę chciał trzymać w granicach jeden dwadzieścia. Dobrze podejrzewałem, udało mi się nawet złamać tą granicę jeden dwadzieścia, tą magiczną granicę jeden dwadzieścia i pojechać jeden dziewiętnaście i pół i to trochę mm, dało mi do myślenia, że jestem w stanie zrobić jeden dziewiętnaście i dziewięć, bo taki był cel na pięćsetkę, e, taki wynik. Zaraz dowiecie się dokładnie, jak mi poszło na pięćset metrów, bo jeszcze jeden trening przed nami. Natomiast mogę muszę przyznać szczerze, że ten trening dał mi dużo pewności siebie i od takich treningów właśnie tego oczekiwałem. Dobra, koniec gadania, przechodzimy dalej. Dzisiaj już ostatni dzień z przygotowań do pięćsetki sobotniej. Mamy czwartek. Jutro postanowiłem sobie, że zrobię wolne, żeby zregenerować organizm po tym nawet ciężkim tygodniu. Dzisiaj w planach jeszcze bardziej skrócę sobie dystans, który przejadę, będzie to sto metrów. Na maksa, na maksiora, e, z też fajną przerwą, jeszcze nie wiem dokładnie jaką, bo pierw się muszę rozgrzać, muszę sam to trening sobie muszę przemyśleć, bo sam sobie go wymyślam. E, no i co? Zaczynam trening, stówy na maksa, mam nadzieję, że wszystkie poniżej jeden dziewiętnaście, poniżej jeden osiemnaście, może nawet minimum dziesięć, może będzie więcej przejazdów. Tego treningu nie nagrałem, natomiast myślę, że był on bardzo dobrym treningiem i jeszcze bardziej nakręcił mnie, najarał mnie na pięćsetkę, którą miałem jechać w sobotę, czyli za dwa dni. Generalnie w piątek zrobiłem sobie taki dzień offa, totalnie nic nie robiłem, jakąś pizzę zjedliśmy wspólnie z żonką i w sobotę czekałem na godzinę dwunastą, bo o dwunastej umówiłem się z ekipą, że pojedziemy sobie pięćsetkę. Jakim poszło, będziecie mieli zaraz okazję zobaczyć, natomiast ja mogę już teraz powiedzieć, że albo nie powiem teraz, tylko powiem po. Zapraszam do oglądania.
pięćset poszła mi całkiem nieźle, myślę. Natomiast celem, był, celem było złamanie jeden dwadzieścia, nie udało się niestety. Zastanawiałem się przez jakiś czas, czy byłbym w stanie poprawić ten wynik, e, chociażby dzisiaj, dzień po, e, czy nawet tydzień po. E, być może, być może bym był w stanie, natomiast podejrzewam, że byłoby to dwie dziesiąte sekundy, może pół sekundy, nie więcej. Dałem z siebie wszystko i uważam to za całkiem niezły wynik. Szkoda, że nie udało się złamać granicy jeden dwadzieścia, magicznej granicy. Udało mi się kiedyś ją złamać na innych, innego typu ergometrze w Niemczech, na R P trójkach. Natomiast teraz tylko widzę, że delikatna różnica między konceptem a R P trzy jest. Prawie dwie sekundy. Z mojej strony to tyle. Jeżeli Wam się materiał podobał, to oczywiście oczekujcie kolejnego, bo będziemy jechać trzydzieści minut w teście dla Spring Series Challenge, więc ja już się nie mogę doczekać w końcu przedstawienia trochę dłuższe treningi, bo nie ukrywam, że te krótkie raczej mi pomagały mi spalić trochę sadła. Te dłuższe na pewno mi pomogą. Kto nie subskrybuje kanału, to ja zapraszam do subskrypcji. Jeżeli macie jakieś pytania, to serdecznie zadawajcie je w komentarzach. A ja teraz mam do Was pytanie, jaki jest Wasz rekord na trzydzieści minut jazdy na ergometrze? Dajcie znać w komentarzach, a ja oczywiście dam Wam znać, jak mi poszło na trzydzieści minut. Do zobaczenia, widzimy się wtorek o osiemnastej. Elo!